W dzisiejszym odcinku postaram się zdobyć najwyższą możliwą rangę na Endlessie. Na razie oczywiście jestem stary brązem, jedynką, ale najpierw idziemy na pocztę sprawdzić, czy dostałem od was jakieś gifty. Cztery paki, okej. Od Jasik sześć siedem. Użyj go na odcinek, bo jest dobry. Dzięki Jasik, to jest Toxic Upgraded Titan Cameraman. Dzięki stary. I w ogóle pisaliście mi pod ostatnim odcinkiem, że powinienem y, zamienić mojego Titana na, na Toxika, bo Toxic jest lepszy niż y, ten, co ja tutaj mam, czyli So Upgraded Titan Cameraman. Także zaraz to zrobię. Ninja Cameraman, Szyszka B B A, Polska górą, dzięki Szyszka. Large T V Man, Kno Wiktor, Knio Wiktor, pozdrowisz, pozdrawiam cię Knio Wiktor, dziękuję za gifcika. Kacper pięć cztery osiem O Elo, dziękuję bardzo za mech kameramena, dziękuję wam bardzo serdecznie za paczki. Jeżeli stary, ty byś chciał się znaleźć na odcinku i wysłać mi gifta, to mój nick to jestem Andy dwa tysiące dwanaście. Przed naszym Endlessem muszę sobie zamienić, tak jak mi pisaliście, na Toxika. Tego muszę zamienić na Toxika, bo pisaliście, że jest lepszy. Zamienić kamerę, bo też mu pisaliście pod ostatnim filmem, że jak gram na Endlessie, to powinienem mieć więcej tytanów. Dobra, biorę ta, y, Titan y, Cinemamena i lecimy na Endless Mode. Czy nam się uda wbić y, God Tiera? No, wątpię w to, bo chyba nie jestem taki dobry. Zresztą, stary, oglądacie moje odcinki, wiecie, że nie jestem taki dobry, ale się postaram, dam z siebie wszystko. Ja chcę sam grać. Nie, nie wbijaj do mnie. Okej, dobra. Yy, na początek, oczywiście na początek realizuję yy, nasz, nasz, naszą kochaną taktykę, czyli biorę T V Santa Mena, Santa T V Mena, żeby więcej kaski dostać. Tutaj lecę na autoskipie. Tylko to będzie bardzo ciężkie, stary. Ja nie wiem, jak ja dam radę, chyba nie dam rady. Tutaj ninja zaraz postawię, tylko niech skipnie mi tą falę. Okej, let's go. To jest dobra taktyka, aczkolwiek nie wiem, czy na Endlessie powinno się ją realizować, powiem szczerze. Myślę, że, że na Endlessie raczej chyba nie. Ale testuję wszystko, sprawdzam. No i tutaj te toalet-, toaletki. To jest druga fala jak na razie, to, to nie mamy czym się przejmować, okej. Czyli teraz będzie kolejna fala. I ja teraz nic, a nic nie kupuję. Nic nie kupuję. Ty dostaniesz upgrade'a i nic nie kupuję. Zbieram na naszego pierwszego Titano! I dopiero później będziemy lecieli. Titan, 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 więcej farmy, więcej farmy. Chciałbym, żeby na tym jednym, na tej jednej ninja to się zamknęło. No bo kurka wodna, szczerze wam powiem, że... No to skipa teraz wyłączę. Tylko ty może, kurczę, upgrade'a stary powinieneś dostać. Nie, nie chciałem tego robić, naprawdę nie chciałem tego robić. Ale widziałem, że trzeba było, bo już się chłop męczył, no nie dawał rady. A mimo wszystko uważam, że Ninja jest dobry, ale może sobie nie poradzić teraz. No właśnie, no właśnie. Dobra, ale biję ich na hita. To jest taki plus. Dobra, skipnę. czterysta czterdzieści mam, dobra. Więcej ładuję, a nie mam. Nie mam więcej kasy. Ups. Cholipka, stary. Dobra, wzbijesz go i może będę miał. Nie. szesnaście mi brakuje dolarów. Okej, ale się, stary, nie poddajemy. Pięknie, pięknie. pięćset dolarów mam, stary, ty dostajesz upgrade'a. Zaraz wezmę kolejnego Santa T V Mana, bo na razie nasz ninja sobie ze wszystkim świetnie daje radę. Sam. Sam. Dobra, mogę już to skipnąć. I otrzymałem trzysta i sto za nową falę. Dobra, jest klawo. Biorę jeszcze jednego Santa T V Mana, tylko gdzie go postawić, tak żeby mi wariat nie przeszkadzał w późniejszych etapach. Tutaj ciebie postawię. O kurka wodna. Z tym już będziemy mieli problem, tak myślę szczerze. Eee, no bo to jest troszkę większa fala. Kurczę, no. No powiem wam, że nie uśmiecha mi się kupować kolejną ninję. Najwyżej tego gościa zupgrade'uję, ale też bym nie chciał, no. Bo później i tak go będę musiał sprzedać, jak będę kupował same Titany. O ile dojdziemy do takiego stary levela, że ja będę musiał, kurczę, same Titany kupować. Na razie dobrze by było jednego chociaż kupić. No nie, brat potrzebuje upgrade'a. Wiedziałem, że tak będzie. No. Dobrze, dobrze, walię, proszę, ninja. Tego przepuściłem, niestety. Niestety, ale mamy czterysta H P, on zabierze pewnie z dwadzieścia. No niestety, no. No niestety, przykro mi, ale nie będę... Dobra, sześćset mamy. sześćset siopy mamy. Co za tym idzie, mogę go zupgrade'ować. No nie, no, no nie chcę niczego więcej kupować, kurczę. Bo po tej fali wychodzi na to, że po tej fali już kupię naszego pierwszego Titana. No, dwa ostatnie D J toaletki i ja kupuję naszego pierwszego Titana. Dobrze obliczyłem. Let's go. Pierwszy upgrade Titan, Titan, Titan Speakerman. Andy, co ty gadasz? Titan Speakerman. Jak sobie on nie poradzi, to dalej jest ninja, który sobie stary ze wszystkim powinien poradzić. Znaczy powinien ich po prostu dobić, nie? Na, na, na kwaśne jabłko. A ile straciliśmy? dwadzieścia, tak jak mówiłem, także jest mega... czterdzieści, przepraszam. Także jest mega luzik. Okej, siedemset dostałem, czyli stary, tobie mogę dać upgrade'a i mogę kupić jeszcze jednego Santa T V Mana, którego najwyżej, jak będzie nam brakowało slotów, później sprzedamy. To wszystko, stary, jest przekminione w dwustu procentach, wiesz? Ja, stary, zamiast chodzić do szkoły, to ja siedzę i wszystko rozpisuję na kartce, jak to zdobyć, jak to dojść do, najwy- do najwyższej możliwej fali w Endlessie.
Ciekawe, jaki jest rekord najwyższej fali w Endlessie. To jest ciekawe. Nie wiem, jak wy wiecie, to dajcie mi znać proszę w komentarzu. Bo ja nie mam zielonego pojęcia. Kurczę. Czy sobie poradzi? Dobra, skipnę tą falę. I znowu tysiąc dostałem. Dobrze jest. Tylko nie wiem, czy sobie ten wariacik z tym poradzi. Bo teraz już zbieram na Toksika. Co jest? Large jakiś wyszedł teraz? No nie, no panie! Gościu, ty wal tego największego. Nie, nie, nie. Y, strongest. No nie, no panie! Ale Lipton jest! Mam nadzieję, że ten sobie da radę z tymi. Kurczę, bo ten ile ma H P? dziesięć tysięcy. No to może być lipa, no kurka wodna, no. Nie chcę być takim pesymistą, ale myślę, że będzie lipa. Czy dziesięć koła mu zbije. A ten tutaj nie łapie. No nie, tutaj będę musiał postawić jakiegoś tego large'a, żeby bili z tej i z tej strony. Okej, no ale w sumie jak tutaj go zacznę bić i skończę tutaj, to może zbiję mu te osiem tysięcy. Jak nie, to kupię jeszcze jednego ninja, ale to już będzie taki, wiecie, bardzo awaryjny. Że w ostateczności jakbyś coś miało dziać, wal go. No może... Co myślicie? pięć tysięcy, dobra, nawet nie jest w połowie, damy radę, na luzie. trzy tysiące chyba, proszę. No nie, pięćset? No nie, no szalone to jest, gościu, ty masz pięćset H P, ja muszę kolejnego ninja kupować, tak? Nikogo nie złapię już tam. No wal go! Dobrze, stary, jakby mu zostało dwadzieścia trzy H P, to bym się chyba popłakał. Autentycznie się stary ci popłakał, jakby dwadzieścia trzy H P mu zostało i bym musiał kolejne dwieście na ninja wydawać. Ale teraz, już za sekundkę, nie, nie chcę teraz strongest, tylko muszę zmienić na first, żeby to miał ręce i nogi. Stary, zaraz będziemy stać na naszego pierwszego yy, droższego Titana, czyli na Toksika. Od razu Toksika kupuję. Tutaj stanie, bo on ma wielką siłę rażenia. Czekaj. Kurczę, teraz by się wyp-, teraz, no właśnie. No właśnie, stary. No właśnie, to będzie stary lipa może być. Kurczę, no patrz, dual claw toilety są. Ja cię kręcę, wali. Dobra, z tej strony powinien, kurczę... Z tym będę miał ogromny problem, no przyznam się szczerze, będę miał ogromny problem. Ile one mają? pięć koła. To będzie problem. Najwyżej coś przepuszczę, ale nie chciałbym tego robić. No nie. No niech to licho, nienawidzę dual claw toiletów. Przypomniałem sobie, jak bardzo ich nienawidzę. Już pamiętam, jak bardzo ich stary nienawidzę. No nie. No nie, proszę nie. Jest lipa straszna. Kurczę, jak dostanę teraz... No nie, kurczę, nawet kasy mi brakuje. Na tutaj, na kolejnego Titana.
A może... Yo, stary Toxic! Brachu, ale jesteś kotem. Ciebie muszę zupgrade'ować. Tego niepotrzebnie postawiłem, ale już troszkę powiem szczerze, że obstrałem galoty. Ale ty, Toxic? Goated. Goated. Fajną ma siłę rażenia. Pięknie, przepięknie. Muszę jednak... Tak. Brat musi... I dobra, i teraz on będzie jeszcze dostawał damage z Toxika. Tylko brat musi dostać... Yy... No, upgrade, no nie będę oszukiwał, że musi brat dostać upgrade'a. Mam jeszcze tego i ten by tutaj stanął. Ale najpierw tego zupgrade'uję. Toxika. Najpierw to ciebie zupgrade'uję, gościu, bo ty masz pierwszy level, już trzeci masz. <laughs> No weź, no minigun tysiąc czterysta, bratku, ty sobie z nim szybciutko poradzisz, bo ty masz trzeci level i ty jesteś kozak normalnie, mówiłem. Let's go. Skip. dwa tysiące teraz już dostaję z, z naszych Santa T V Manów. Nie wiem, czy je upgrade'ować, czy teraz zagryźć zęby i niczego nie kupować, żeby później Toxic Upgrade Camera Speakerman dostał upgrade'a. Chyba tak zrobię. A spójrzcie, jak to szybko leci, jesteśmy już na czternastej fali. No nie no, ty musisz dostać, naprawdę. A jak się range zwiększy o dziesięć, czyli będzie, kurczę, dotąd mógł go walić. Także świetnie się z-, znaczy, że dotąd, wiecie, że dotąd. Świetnie się zwiększy. Czyli połowa więcej tego, co jest teraz. Świetnie. Kurczę, ale może być problem teraz. Mogę skipnąć. I brat tutaj... Dobra, skipnę sobie. I brat w tej chwili... Let's go! Let's go! Mówiłem, wal ich. Let's go. I teraz... No właśnie, i z tej strony też ich będzie mógł bić. Z tej, od tyłu, od pleców. Ale tutaj mam Toksika, ja się nimi nie przejmuję. Przepraszam, Toksiko, tutaj mam innego upgrade Titan Speakermana. Także ja mam luz totalny. Któryś z nich powinien dostać upgrade'a zaraz, jakiś Santa T V Man. Okej. No dobra, luzik jest, ta fala piętnasta będzie luźna. Tylko ty mi się martwię, kurczę. Skipnę. Dlaczego tylko tak, tak mało kasy go dostałem? Gościu! Co jest, panie? A jakbym tego zupgrade'ował? Nie, to bo on by tutaj nie dosięgał. No nie, no, a może sobie nie dam rady z tym minigunem. Dobra, dam sobie radę, no spójrz na to. Spójrz na to, dzięki ci, Toxic, kozak jesteś. Let's go! Minigun Toilet poradzi sobie, ile teraz? pięć tysięcy. Ale chyba lepiej w niego zainwestować, bo mógłbym kupić tutaj yy, tego, jak on się nazywa, Titan Cinemamana, który też dużo bije. Dobra, stary, stać mi na ciebie. Dużo bije, Andy, co ty gadasz? Nie no, lipny jest strasznie, chyba że to dopiero trzeba go zupgrade'ować. Nie, go trzeba zupgrade'ować, stary. Coś mi się wydawało, stary, że Titan Cinemaman to jest przekozak. Ale to chyba na trzecim levelu. Bo teraz, stary, on nic nie bije, on bije mniej niż Ninja chyba. dwa tysiące, no dobra, więcej niż Ninja, ale wciąż to mało jak na Titana. Pokaż, co teraz będziesz bił.
Damage się zmniejszył? Stary, to po co ja go kupowałem? No nie, no stary. No dobra, coś robi, ale... Stary, to jest, kurczę, to samo, co robi ninja. Ile ty bijesz? No dobra, no dobra, może nie, może nie. <laughs> Andy, co ty gadasz? Muszę zupgrade'ować sobie moje Santa T V Many. Dobra, teraz ciebie mogę zupgrade'ować. Jeszcze jeden za osiemset. No to chyba tego sprzedam. A nie, stary, sprzedam go za dwa złote. To nie ma co go sprzedawać. No i patrzcie, jak sobie świetnie Toxic radzi. Kurczę, jakoś coraz mniej mam wrażenie, że dostaję z tych Santa T V Manów. Wcześniej dwa tysiące dostawałem, a teraz tysiąc pięćset. No ten nic nie bije. Strata pieniędzy to była, nie kupuję go już. Autentycznie ja go już nie kupuję, ale ty będziesz bił na naj, najsilniejszy. No dobra, coś tam bijesz. dwa tysiące bije, trzy tysiące. No tak jak mówię, ale to nie jest jakoś dużo jak na Titana. No spójrz, ten bije pięć tysięcy, stary, w sekundę im zbija. No spójrz, jak szybko trzydzieści tysięcy z niego zbije, jeszcze dostał slowdowna. No stary, naprawdę no. Ten jest mega lipny. No chyba, że tak jak mówię, że na piątym etapie, czy tam ile on ma tych leveli, będzie dobrze bił. Dobra, tamten już nam nie jest straszny. Mógłbym teraz w kolejnego Toksika zainwestować, który stanąłby tutaj. Ale wolę sobie poupgrade'ować tych, co obecnie mam. Mutant pierwszy idzie, bo to jest już dwudziesta fala. Jeszcze ty jednego upgrade'a dostaniesz. Bardzo lubię tego upgrade Speaker, Titan Speakermana, bardzo ich lubię. Bo on ma bardzo... Spójrz, jaką ma siłę rażenia, trzydzieści ma. Co prawda to jest trzeci level, ten też ma, na, na, tylko że na drugim levelu ma taką siłę rażenia. Ale i tak jest mega luz z nimi, uważam. Nie będę teraz skipował, bo chciałem, żeby ten Toxic zajął się tym mutantem, a nie tymi nowymi, co będą przychodziły. Także na razie nie skipuję i sobie chwilę poczekamy. Dobra, poradzą sobie z nimi. Tutaj jest ten ninja na pierwszym levelu. On sobie z nim poradzi, oczywiście, że tak. Uśpił go. Dobrze, stary. No stary, z Toxikiem to bez szans, że bratek sobie poradzi. No Toxic tak mu zbi... Ej! Dobra, przez chwilę myślałem, że się nie uda. Autentycznie tak myślałem. Skip. I w tej chwili myślę, że to jest odpowiedni moment, dwudziesta pierwsza fala, żeby kupić kolejnego Toksika. Tak mi się wydaje. Który stanie... Gdzie by było dobre miejsce, żeby on stanął? Teoretycznie tutaj. Ale on nie będzie miał zbytnio dużo, zbyt dużo roboty chyba, wiecie? Jak tutaj stanie. Wolałbym tutaj. Tylko tutaj też jakoś nie ma tej siły rażenia. Tutaj, no nie. Tutaj. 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 Co myślimy? Nie, tutaj stano, stanie. Tutaj. Tutaj, no widzisz, no właśnie, no tutaj stary powinien. No i uśpił go. I brat poszedł spać. A tak go chwaliłem. Dobrze, wal go.
dwudziesta pierwsza fala. Czy nam dobrze idzie? Nie narzekam na razie. Dostaliśmy tylko czterdzieści damage'a. Myślałem, że będzie gorzej. Przez to, że trochę ryzykownie rozpocząłem stawianie Santa T V Manów. Ciebie w ogóle sprzedam, bo ty nic nie robisz, stary. Bez urazy dla ciebie, bo no jesteś świetnym gościem, ale nic nie robisz tutaj, no autentycznie ci powiem. Teraz ten, ten dostanie upgrade'a, a następnie tamten Toxic, którego przed chwilą postawiłem. No nie, i wyłączył go, ale tego nie wyłączy. Stary, Toxika nic nie wyłączy, stary, nic go nie zbije. Ty, ej, stary, tu może być Lipton, ci powiem. Ja cię kręcę. Dobrze, świetnie, dobra, jednak nie będzie Liptona. Fenomenalnie. Toxic, Toxiku, kocham cię, stary, jesteś przecudowny. Upgrade. Jeszcze ty dostaniesz, y, który? Y, wszystkie są na tym samym levelu? Tak, wszystkie. Dobra, to ty możesz dostać. Co to mi za różnica? Ciebie, stary, zostawię, bo ty jesteś, stary, ze mną żołnierzem od samego początku, to cię tylko upgrade'uję. No bo jesteś od samego początku, to co ja byłbym za przywódcą, jakbym cię teraz zostawił i na zwolnienie wyrzucił. Yo, patrz jak sobie ślicznie radzą. No dobra, dwudziesta druga fala i zaczyna się robić troszkę ciężko. Troszkę bardzo ciężko. Okej, już sobie średnio radzą. Jak on ma sto dwadzieścia osiem tysięcy H P. Co do Sigmy. Dobra, ale ten już sobie z nim poradzi. Serio, bardzo wam dziękuję. Jak macie dla mnie jakieś kolejne tipy, to piszcie w komentarzach. Ale bardzo dziękuję wam za tipa z Toxic yy, Titanem. Z Toxic Upgraded Titan Cameraman. Bo on jest naprawdę świetny. No nie, a ten to stary, to jakaś pomyłka jest. Równie dobrze mógł tutaj ninja postawić i on by tak samo sobie radził. Ty dostajesz upgrade'a, a ty masz? Nie no, ty masz, oczywiście, że masz. pięć tysięcy teraz. dwadzieścia pięć procent zwalniania jest tych toaletek, okej. Okej, kumam. Ale dlaczego tutaj jak dam kolejny etap, a czy zleveluję go, to będzie mniej bił? Nie kumam tego. Dlatego go zostawię na sam koniec, bo, bo wolę upgrade'ować sobie toksiki te, upgrade Titany. Fenomenalnie. Jeszcze tutaj postawię później, ale to dopiero w późniejszych etapach gry. W tym miejscu postawię e, jednego toksika. Jeszcze nie wiem, czy toksik by się w tym miejscu nie przydał. O tutaj dokładnie, gdzie ja stoję. Tylko dopiero on musiał, musiałbym mieć o wiele więcej kasy, bo chciałem, żeby był z tej strony i z tej strony mógł ich bić. A na pierwszym levelu on nie będzie ich tak bił. No spójrzcie, no trochę będzie. No właśnie, tutaj nie. Trochę będzie, ale dopiero na pewnie czwartym albo piątym levelu będzie ich tutaj łapał. Ale to wszystko w późniejszych etapach gry. Na razie muszę sobie z tymi poradzić. Ej, no weźcie sobie z nimi poradźcie. Ej, chłopaki. Chłopaki. Dobra, poradzą sobie. Chyba. Stary, ten ich zniszczy. Ty, stary, poradzisz sobie chyba, nie? Ty, masz cooldown pół sekundy, to jesteś przy... Patrz.
Dobrze, dobrze, poradzisz sobie. A nie, ten ma trzydzieści pięć tysięcy? Ile? O, panie. Ty daj spokój, gościu. Dobra, skip. pięć tysięcy. W tej chwili stać mnie na upgrade'a. Dla kogo? Dla tego bratka. Co myślicie, dać mu upgrade'a? Czy poczekać, aż sobie poradzą? Tego teraz będzie walił. Pięknie, stary. Przepięknie. Przepięknie to wygląda. Ale szybkie są. Ej, stary, dobra, ty dostajesz upgrade'a. Bo te są za szybkie. What the hell, co do Sigmy tu się dzieje? Co mu się zmieniło? Broń mu się zmieniła? Czy mi się wydaje? Co do Sigmy one są takie szybkie? Ten ile ma H P? siedemdziesiąt pięć tysięcy. Stary! Ten powinien, musi dostać jak najszybciej upgrade'a. Co do Sigmy, ale już miałem problem. Upgrade, stary, dostajesz. Kurczę, już miałem... Naprawdę problem był. Muszę ciebie zupgrade'uję teraz. No i teraz tą falę po prostu przeżyć i tyle. Dużo mutantów jest. Ale kurczę, z takimi titanami to mutanty nie są nam do końca straszne. Teraz ty będziesz musiał dostać upgrade'a. Dobra, jetpack, police toilet. Co do Sigmy to jest? My w Ohio jesteśmy, czy co? Te jetpacki są straszne. Giant Glasses toilety nie są takie złe, bo one nie idą tak szybko. Jeszcze dostają tutaj slow, tego slowdowna. Ale te latające są najgorsze, bo one są szybkie. Bo dwadzieścia tysięcy to ten troszkę zbije. Fenomenalnie. Skip. Kurczę, no ten... No właśnie. No właśnie. I gdzie tamten poleciał? Stary, gdzie on poleciał? On wleciał w mojego Titana. Stary. Gdzie on jest? No widziałeś to! Wleciał w mojego Titana. I tyle. O, poradził sobie ninja z tamtym. On miał czterdzieści tysięcy. Brawo, ninja. Dobry jesteś, wariat. Ty sześć tysięcy kasy ma. Ty dostajesz upgrade'a, bracie. Później ciebie zupgrade'uję. Dobra, obiecuję, stary. Bo to jest dopiero dwudziesta ósma fala. Dopiero. Yy, już mi się komputer powoli zaczyna lagować przy takiej ilości toaletek. Co to są za toalety, panie? Ej, weź tych wal. No nie, spać poszedł. No nie, ty, coraz ciężej jest. No brat poszedł spać, autentycznie on poszedł spać. To nie jest pora na spanie, bratku. Do roboty! <clears throat> Ile teraz? dwa tysiące. Jeszcze cię, ty nie masz upgrade'a, to ty teraz dostaniesz upgrade'a. Dobrze. Mm, cztery po pięć po czterdzieści pięć. To będzie ciężko. Nie, one mają dużo H P niestety, to będzie bardzo ciężko. O, Andy, nie idzie tak łatwo, jak, jak chciałeś, żeby to szło. Nie idzie to tak łatwo. Pewnie, żeby być yy, W God tierze to trzeba, stary, przejść do paręsetnego, do paręsetnego etapu. Co to są, panie? Mini Clo Jetpack Toilet. No nie, no jest ogromny, jest ogromna lipa, stary, ci powiem. Nie chcę tego robić, a jak nubek się zachowam, dostawię tutaj kolejnego toksika. Jak nubek lekki, ale no musiałem, no. Szybko teraz ty dostaniesz upgrade'a, bo widzę, że jest naprawdę przypał lekki. No nie, jest przypał, no wal ich, proszę. Ja cię kręcę, no. Dobra, chociaż pierwszego tego pokonajcie i dostaniesz upgrade'a. Poszedł spać. Nie no, jest przypał, stary. No spójrz, jest ogromny przypał. Ten ma sto tysięcy, czy damy z nim radę? Ja cię kręcę, ale lipa jest. Jest! Daliśmy radę, jest! Let's go, ale już było, stary, na granicy. Nie wiem, co teraz zrobić, ty dostaniesz upgrade'a. Flying Dual Boss So Toilet. siedemset tysięcy, ja cię kręcę, what do, co do Sigmy, ile on ma H P? siedem tysięcy, a ty też jesteś na tym levelu, dobra. Co do Sigmy. Gdzie on jest? A to jest ten. Nie no, jest lipa, stary. On nawet połowy mu nie zeszliśmy. No nie no, jest ogromna lipa. Teraz on dopiero jest w połowie. Ja cię kręcę. No nie no, jest mega Lipton. Nie no, weź daj spokój. Ty, liczę na was, chłopaki, proszę. Skipnę jeszcze jednego tutaj postawię. Może na dwa mnie będzie stać nawet. Ja cię kręcę, ile dosta-. On ma dwieście H P, nie no, jest masakra. Jest masakra jakaś. dwieście, dwieście tysięcy H P ma. Nie no, nie dam rady z nim. Ten mu nic nie bije. Jaka lipa. No mogę spróbować, no ale... No nie no, to nic nie da, no. No to nic nie da, on mu czterdzieści tysięcy tylko zbił, to musieliście mieć takie cztery. No dobra, masz, staniesz tutaj. Proszę, weź go spowolnij jakoś, no nie wiem, zrób coś. No nie, czy to będzie po grze? Proszę, nie. Proszę, nie. Serio, brachu! Serio! Serio! No nie, no weź, daj spokój, no. Serio, brachu! Ach. No pewnie, stary, nawet nie zlevelupowałem, no, a tak dobrze mi szło. No trzydziesta fala, czy to jest trzydziesta fala? No spójrz, no. Jestem rankless w ogóle. Ja idę paczkę otworzyć, żeby się pocieszyć, stary, i tyle ci powiem. A no. Kamera woman. A wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. I co? Trzymajcie się! Nire!